Siemano, wracam sobie po weekendzie do domu, a moim oczom ukazuje się mała główka, właściwie małe główki w inkubatorze, w którym są pytony królewskie. Także no superowa opcja, otwieramy je, ale zobaczycie je dopiero po intro. Także lecimy z intro. Dobra, zgadzam się, jestem troszeczkę fiutkiem, bo w tym momencie już mieliśmy nacinać jajeczka, ale jajek by nie było, gdyby nie było rodziców. Także muszę Wam pokazać rodziców i zaczniemy najpierw od rodziców łączenia GHI Mojave Enchi Pastel do Black Pastel Phantom. Tak prezentuje się ojciec, ojczulek GHI Mojave Enchi Pastel. Świetny samiec. W zeszłym roku pokrył mi 3 samice, w tym roku pokrył jedną, ale naprawdę robi piekielnie dobrą robotę i zaraz Wam pokażę młodziaki, jakie wychodzą z połączenia tego samca z tamtą samicą. I to, co wielu hodowców powtarza, nie kasa się liczy, a to, co ma się w głowie, bo oba te węże są stosunkowo tanie, a wyobraźcie sobie, że ten samiec pokryłby na przykład samicę Hypoklauna czy coś, to w ogóle to jest naprawdę giga, giga ważny samczyk. A teraz pokażę Wam jego partnerkę. Niestety jest na wylince, a zaraz potem pokażę dzieciaki, jakie wyszły z tego łączenia w zeszłym roku. Tak, samiczka Black Pastel Phantom, niestety na wylineczce. No ale jak widzicie, oba te węże są bardzo ciemne, a między innymi z tego łączenia można stworzyć wężyka, który jest prawie calutki biały i ma niebieskie oczy, chociaż rodzice ich nie mają. Samiec ma takie bardziej zielonkawe, ona ma takie srebrne. To jeszcze w miarę widać, bo wylineczki nie. No wylineczka dopiero wchodzi. To jest samica, która w tym roku dała 10 jajek, fajnie odrabia masę, natomiast będzie dzisiaj, znaczy będzie dzisiaj, będzie ogólnie w tym roku odpoczywać i dopiero za 2 lata powtórzymy łączenie, bo mam wrażenie, że z tego łączenia jest naprawdę dużo, dużo pięknych węży do uzyskania, także pokażę Wam teraz dzieci tamtego samca.
Oba te wężyki wykluły się w zeszłym roku i nie byłoby to możliwe bez mojego samca GHI Mojave Enchi Pastel. Tutaj mamy samicę w mojej lewej dłoni, samicę GHI Mojave, bardzo piękną, ze zredukowanym wzorem, po bokach praktycznie nie ma wzoru, a nawet jeżeli jest, to on się zatraca z wiekiem, z tego co u niej zauważyłem. Tu mamy natomiast delikatną zagadkę. Bo mamy tak, na 100% jest tu GHI Mojave i Phantom. Natomiast wydaje mi się, że mamy tutaj także Black Pastela i Pastela, patrząc po tym, jak ten wężyk się wybarwia. No jest przepięknym glutem i oby te samice pięknie rosły i za 2, 2,5 roku dały prześliczne młode. Zobaczcie tylko na to, jak one ze sobą kontrastują, bo to jest mega ciekawe, bo to są zupełnie przeciwieństwa, zupełne przeciwieństwa siebie i dlatego ten kontrast pomiędzy nimi mi się tak podoba, jeżeli chodzi o moje holdbacki. Ten tutaj gagatek to Leopard Het Albino. Nie miałem do końca pewności, czy stuprocentowy. Niby był tak opisywany i niby były po nim młodziaki, ale wiecie, jak to jest z tymi hetami. No i czy mi się to potwierdziło, że jest stuprocentowym hetem? Zobaczycie dalej. Natomiast ogólnie sam wężyk w sobie jest mega, mega piękny. Ponadto jest to ojciec młodziaków, które są z łączenia z Fatimą, czyli te pinstripe leopardy, pinstripe leopardy i tak dalej. Tak on się prezentuje. Ma mega mało tych takich ciapek w Aliens Headach. Bardzo ten wzór jest u niego taki porozlewany. Fajny, fajny efekt. A teraz pokażę Wam jego partnerkę. A tutaj jest Enchi Het Albino. Proste geny Enchi i Leopard z wizualnych genów, które mogą osiągnąć naprawdę przepiękny efekt. I dodatkowo stuprocentowa heterozygota na gen albino. Moim zdaniem najpiękniejszy z każdych genów, jaki jest w każdym, dosłownie każdym wężu albinos. Moim zdaniem bije na łeb, na szyję każdą inną odmianę, bo tylko on może spowodować czerwone oczy i taki piękny kontrast, jaki jest w tych wężach. Ale nie odpływajmy zbyt daleko. Bardzo proste łączenie Enchi Het Albino do Leopard Het Albino, by uzyskać prosty, natomiast oszałamiający efekt.
Uwierzcie mi, że naprawdę fajne młode wyszły. Ja już jestem po otwarciu tych jajek, wy to dopiero zobaczycie. Natomiast no mówię wam, niczym faktycznie w Jurassic Park czy w Jurassic World. Mam taką koszulkę, nie wiem, czy to widać, chyba widać. Jak nie, to wkleję wam fotę. Dzieje się tutaj naprawdę sporo rzeczy. Natomiast nie tylko pozytywnych. Dlatego przy nacinaniu jajek mogły nam targać skrajne emocje. Ale taka już jest chyba hodowla węży. Mogę wam tylko zdradzić, że poza dwoma zniosami, które zobaczycie z tej pary, jest jeszcze jedna para, która dała mi młode. I choć młode są zdrowe, to nie do końca wszystko wyszło poprawnie, ale tego dowiecie się w przyszłych materiałach, o ile już nie wypuściłem materiału na ten temat, nie wiem, bo w tym momencie troszeczkę wybiegam w czas, więc nie będzie to najradośniejsza decyzja, znaczy najradośniejsza informacja dla Was, natomiast miejcie to też na uwadze. A ja Wam życzę miłego oglądania z nacinania jajeczek. Jajka nacięte. Siemanko, nie wiem, czy mnie widać, ja już mam wszystko gotowe. Atakujemy małe jajeczka pytonów królewskich z łączenia Black Pastel Phantom do GHI Mojave Enchi Pastel. Łączenie, które już robiłem w zeszłym roku. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie ładnie widać. Bierzemy sobie młodziaka, który tu już postanowił wyjść. Ogólnie to jest 9 jajek. Okej, widzę kolego. Jest tu 9 jajek, ponieważ w jednym pojemniku mam jeszcze jedno. Zaraz je też przyniosę tutaj ze spokojem, młody. Delikatnie. Opa. I postaramy się... Aha, ty jesteś tutaj, widzę, ogarniętym wężykiem. No i sobie nacinamy, żeby sprawdzić, co jest w środku. Opa. Tak tu się prezentuje wężyk. Na moje jest tu na 100% pastel i jest szansa, że jest tu Mojave albo Phantom. Zobaczymy. Podobny maluch wykluł się w zeszłym roku. Dobra, on za mocno nam papieru nie ubrudził. Ej, te są jeszcze sklejone nawet. Ale jak widzicie, jajeczka są same już bardzo ładnie nacięte. Także co? Lecimy. Tu też jest jakiś chyba z ciemniejszych.
I no co, tutaj mocno liczymy na takie nie białe, ale w tych odcieniach wężyki. Tu jest na 100% GHI i coś ciemnego. Fajny, fajny gagatek, taki szary. On w kamerze trochę nawet wygląda jak Axanthic, ale spoko. Nie ma tu Axanthika, znaczy spoko. Spoko, nie spoko. Weźmiemy sobie teraz to jajeczko i zobaczymy, co tutaj siedzi. Pyk. No już lekko takie porozcinane, ale sprawdźmy, co tutaj mamy. GHI bardzo podobny do takiego, który w zeszłym roku mi się wykluł. Mega ciemny. Fajny. Widzicie to? Mega. Na razie fajnie siadło. Sprawdzimy, jak to dalej pójdzie. Tu też jest nacięte jajko. No i co? Lecimy dalej. Ej, tu też jest coś ciemnego. I tu jest chyba powtórka. Wygląda na to, że tak, jest to identyczny wężyk. Zobaczcie sobie. Fajny. Tu już widzę, że prawie wchłonął cały woreczek, który miał w jajeczku. Dobra, weźmiemy sobie teraz dla odmiany coś nienaciętego. Tak, uszykowałem tyle ręczników papierowych, a <laughs> chyba żadnego nie będę musiał używać, bo praktycznie tego śluzu, który jest wewnątrz jajek, nie ma. Dobra, naciąłem żyłkę, a to się nic nie przejmujemy. Jest tu coś jasnego. Ja już to widzę. Jest tu biały wężyk. Oczywiście nie będzie to stricte biały wąż, tak jakby jak super lesery czy super Mojave, bo jest to łączenie O! Ty, wy to widzicie? Nie. Patrzcie. Wystawił łeb. <gasps> Ale cutest. Zobaczcie go. Przerwał nam otwieranie brata bądź siostry. Ale fajnie, bo widać, że przynajmniej z główką wszystko w porządku. I spójrzcie na to. Niestety krew... O. Najmocniej przepraszam za cięcie. O! Wy to widzicie. Reszta też zaczyna wykładać główki. Patrzcie. Przez krew trochę tego nie widać, ale jest tutaj biały wężyk. Świetny gałgan. Dobra. Ja już co prawda w swojej kolekcji mam takiego. Widzicie emocje, zaczynam się jąkać. To jest to świetna sprawa. Fajna rzecz. I chyba tu też jest jasny.
Ha! Mamy drugiego! Ale jazda! Łocie, panie. Jest drugi. Czajcie to? Ja nie mogę. Zarąbiście. Ja już tu widzę, że trzeci wychodzi, ale go otworzymy na końcu. Na razie są... Fu, fu, fu. Trzy białasy i naprawdę fajne, ciemne węże też. Tu jest coś ciemnego. Czekajcie, tu będziecie chyba lepiej widzieć, jak ja będę nacinał. I tu jest GHI Mojave albo GHI Phantom na 100%. Zobaczcie, przepraszam, Pastel Phantom bądź Pastel Mojave. Widzicie to? Chociaż wydaje mi się, że tu bardziej Phantom. Ale ma jasny łeb. Super sprawa. Sorry. A mamy 10 jajek, przypominam, bo tu jest tylko 9. Jedno mam w tamtym zniosie. Tamtym zniosie albinosie, tak się możemy tutaj pośmiać. I tutaj jest... Ja nie patrzę, zgadujecie? Dobra, chyba widzę. Biały! Sorry za ten pisk, ale naprawdę mega to jest uczucie. Turbo kozacki wężyk. Zarąbiście. 4 białasy. Na jednego już mam rezerwację. Mam kumpla, któremu bardzo zależało, żeby samicę taką z tych białasków ciekawszych, bo okej, Super Lesser jest zarąbisty, jest naprawdę mega piękny. Ej, wystaw łeb. Spłoszyliśmy ją, czekajcie. Natnę bardziej. Super Lesser czy Super Mojave są mega, mega piękne, naprawdę. Ale jakby pokażę wam, jak wygląda obecnie siostra, starsza siostra, już roczna, samica z tego łączenia samego. O, patrzcie, jest łeb. Trochę przez bąbelki zakryty, ale o, wystawiła. Widzicie to? Wychodzi i zobaczcie, tu już widać wzór. Tym mocno różni się ten wąż od Super Lesser czy Super Pastel. Nie chcę go tak na siłę wyciągać, bo to jest wiadomo, ale zarąbiście. Także, no powiem szczerze, oj, przepraszam koleżankę, nic jej się nie stanie oczywiście. Kurde, powiem wam, mega, mega, naprawdę zarąbiście, nie? To, co tu wyszło, serio nie, no to są to Naprawdę liczyłem chociaż na jednego białego wężyka, a tymczasem mamy ich aż cztery, jakby w sensie wow. No widzicie, że to jakby zatyka dech w piersiach. Ja nie będę skakał przed kamerą, chociaż mogę, bo nieważne jak kto okazuje emocje, ważne, żeby były one szczęśliwe. Więc no mega się jaram. W sumie ten papier to już mogę zdjąć, bo i tak tutaj się nic złego nie będzie działo. Uff. Super. Z ciemnych to może nawet sobie zostawię jakiegoś holdbacka, bo jest mega. Ten mi się mega podoba. Patrzcie tego. Widzicie to? Jak on wygląda kozacko. Trochę mu się warga podwinęła, ale trudno. Ten też jest mega. Tutaj jest ten białasek. Tu mamy białaska. Tu jest ten, co mówiłem, że też fajny. Tu jest ten ciemny. Tu jest ten drugi ciemny. Tu jest białasek. A jeszcze jedno jajko przed nami i następny znios, w którym już wiem, że jest sukces, ale poczekajcie. Płynnym krokiem przechodzimy sobie do drugiego zniosu i jeszcze jednego jajka z poprzedniego. Także co? Lecimy. Ja już mam pojemnik przygotowany i ręczniczki. Tak jak poprzednio. Jest turbo kozacko. Dobra. Ściągnę papier w pierwszej kolejności. Tu już widzę, że dwa gagatki wystawiły głowę. Ale zaczniemy sobie od jajka, które można powiedzieć, że jest jajkiem kukułczym, bo nie należy, dlatego też jest takim X-em zaznaczone, bo nie należy do wężyków z tego łączenia. Tu ostały się niestety tylko 4 jajka, no ale sprawdźmy, czy mamy tutaj coś fajnego z łączenia GHI Mojave Enchi Pastel do Black Pastel Enchi. Jezus Maria, ale pogmatwałem. Aha, no i super. Pięknie. Piąty młodziak bialutki. Także kozacko. GHI Mojave Enchi Pastel do Phantom Black Pastel Phantom, sorry. Dobra, tu mamy jakiegoś gałgana, który sobie stwierdził, że spróbuje się wydostać. Nie idzie mu to najlepiej. Pomożemy mu. Schowaj łeb. Pięknie, dzięki.
W ogóle to jest ciekawe, że te dwa zniosy odbierają w tym samym dniu. I tutaj mamy, co mamy? Mamy Enchi na 100%, może Leoparda, ale Enchi jest na bank i to będzie 66% het albino, bo tu są młode złączenia Enchi 100% het albino do Leopard 100% het albino, co daje nam 66% hety. Tu, ale tej jesteś duży kolego albo koleżanko. Oby koleżanko, bo jakby samiczki dużo fajniej schodzą. I tu widzę, że tu też jest Enchi i tu raczej leoparda nie ma. Także jakby ktoś chciał taką fajną kuleczkę Enchi, no, na żywo dużo ładniej wygląda, taka bardziej pomarańczowa jest. Dobra, no i tu już widzę, że tu jest albinos. Nie wiem jaki, ale wiem, że jest. Chyba zwykły, ale rozetniemy go sobie bardziej, bo on chyba jako pierwszy postanowił, że wyjdzie z jajek. No i kurde, <laughs> mega się jaram, bo to mi fajnie potwierdziło. W ogóle to jest spełnione moje marzenie, to zapomniałem o tym powiedzieć, bo ja bardzo marzyłem, żeby mi się albinos wykluł. Pamiętam, że kiedyś w szkole miałem zadane pytanie, tak on się prezentuje, zobaczcie sobie. I pokaż główkę, bo to może ty jesteś albino leopard, bo ty masz taki duży dosyć kontrast. Chyba jesteś albino leopard, a jeżeli jesteś albino leopard, to zostajesz na 100% w hodowli. No, także wracając do historii. Gadkę odkładamy. Raz było takie pytanie, w ogóle z jakimś chyba psychologiem, czy z kimś w technikum i pani zadawała pytanie, Jezus Maria, pani zadała pytanie, jakie jest wasze marzenie, które tam byście chcieli spełnić? Ja mówię, ja bym chciał rozmnożyć pytona królewskiego i żeby mi wyszedł albino. Nie? Wszyscy ludzie na mnie patrzą, mówią, ty debil jakiś. Ale ja twardo mówię, tak pani zapytała jeszcze raz, mówi, pytona? Ja mówię, no, albino. Nie za bardzo ludzie zczaili, o co mi chodziło. Natomiast ja dotrwałem do tego momentu i w mojej hodowli wykluł się pierwszy albino. Także super. Dobra, ja nie patrzę. I tu jest drugi. Powiedzcie, że jest drugi. Drugi? Czy ciemno? Ciemno chyba. Ciemno. Ciemno mamy. Mamy ciemno. Ale tu jest chyba też Enchi. Też jest chyba Enchi. Także spoko. Turbo spoczko. Turbo spoczko.
Może jest ten leopardzik, ale Enchi jest na 100%, bo tu już widać po kolorze, nie? Że to jest podbity tak kolorek, że nie da się ukryć, że jest superaśnie. Tak czy siak, mega się cieszę. Cześć. Patrzcie. Aha, schował się. Mega się cieszę. Bo mam albino, mam dużo białych wężyków, także no fajnie, fajnie sypnęło. I jestem mega zadowolony z tego, co tutaj wyszło. Patrzcie na niego tylko. Albo na nią. A to jest chyba leopard. To jest chyba albino leopard. Co daje od razu do zrozumienia, że zostanie w hodowli. Tak, wszystkie młodziaki już wyszły. Mniej więcej widać, co tutaj mamy. Tu jest na przykład pastel Mojave na moje. I tu już na przykład też ciekawie to widać, patrzcie. Tego tutaj, białasa, typowo ciemna głowa. Tutaj natomiast jest ona jasna. Ej, no pokaż ten łepek. Co daje nam do zrozumienia, że jest tu raczej pastel. Z takich jeszcze fajnych wężyków to mamy tutaj na przykład tego. Jest to Black Pastel Pastel GHI na moje, bo tutaj ten wzór jest mega porozmywany, szczególnie przy końcu. Widać tutaj dość mocno to GHI, a kolor znowu zrobił Black Pastel z pastelem. Tutaj jest też fajny młodziak. Nie do końca jestem pewien, co tu siedzi. O, spójrzcie sobie. Musiałbym to ogarnąć. Ale mega, mega ładny. I tu patrzcie to przejście. Świetna sprawa. No nie, no jest petardą. Jest mega kozacki. Odkładamy. Tutaj mamy dwa takie egzemplarzyki. Opa. Zaraz nie będę przekładać. Patrzcie. Mega ciemne GHI. I nie wiem, czy tutaj nie wszedł jakiś na przykład Phantom. Zobaczymy. Oczy mają jak Phantom. Czyli tu jest Phantom. No. Czyli tu musi być Phantom. Zobaczcie sobie. No. No i takich białasków mamy 5. Tutaj o. A tu jest drugi ten. Chociaż nie, ten jest w ogóle jeszcze ciemniejszy. I ma łeb jasny. Cholerka wie, co to tutaj weszło. Mega fajny młodziak. Zobaczcie ten wzór go. Nie no, świetny jest.
Tutaj natomiast jest drugi znios. I tak jak mówiłem, mamy tutaj kozackie enchi. Zobaczcie sobie na te podbicia. No jest pewność, że tu jest enchi. Zobaczcie, jakie w ogóle to są grube kluchy. Mega klocki. Ten chyba dzisiaj wyszedł. Tutaj też jest enchi. W ogóle no mega jasny ten łeb. Inne chyba aż tak nie mają, więc może tutaj... Chociaż nie widać, żeby tutaj wszedł leopard. Raczej nie. Ale ładny. No i najlepszy z miotu albino leopard. Leopard jest tu raczej na pewno. Mamy albinosa, mamy 5 białych węży, 5 perełek, tak zwany projekt perełka, bo nie wiem, czy wiecie, ale tamten wąż, który jest u mnie już od roku, który się wykluł i jest tym takim kombem genetycznym superowym, ma na imię Perełka. Z racji, że na wylince, w pierwszej wylince, którą miała, świeciła się dosłownie na perłowy kolor. Może to znajdę i może wam to wyrzucę. Także perełka, projekt perełka wyszedł mega. I ten szary wąż, który wygląda dosłownie w kamerze jak Axanthic, chociaż nim nie jest naprawdę, mega mnie zwalił z nóg. GHI to jest gen, z którym warto pracować, tak samo Black Pastel. Jestem ciekaw, co tam weszło. Muszę sobie posprawdzać w internecie, jaka jest na to szansa, że akurat wyszedł taki stricte szary wąż, ale zobaczymy wszystko po wylinkach. Oczywiście na pewno, jeżeli to jest albino leopard i mi się to poprawi, choć wydaje mi się, że jest, to zostaje w hodowli, nieważne czy jest to samiec czy samica. Po prostu chcę mieć większą pulę genetyczną, więc fajnie jak będę miał innego samca też do zapładnienia innych samic. Oraz jak to będzie samica, no to tym bardziej ją zostawiam, bo jest kurde piękna. Natomiast odnośnie białych wężyków raczej nie będę żadnego zostawiał. Jeden jest zarezerwowany, także gdybyście byli chętni, to zapraszam, pewnie oferta się w przyszłości pojawi. Myślę nad zostawieniem tego wężyka szarego, o którym już wspomniałem. No i zobaczymy, bo są tam naprawdę bardzo piękne i bardzo ciekawe wężyki. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie, kłaniam się nisko i do zobaczenia w następnych materiałach.